Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat. To jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat kropka p l, a także stacjonarnie w Poznaniu na ulicy Grunwaldzkiej siedemdziesiąt trzy. Mam tutaj przygotowane szynoprzewody trójfazowe z Oxyledu, czyli obecnie Loonari. Te szynoprzewody są o tyle interesujące, że oferują bogatą różnorodność reflektorów. I znajdziecie tutaj lampy LEDowe, znajdziecie tutaj lampy na wymienne żarówki. Lampy LEDowe mają bardzo ciekawe, różnorodne kształty. Zobaczcie. Albo tutaj ta płaska lampa. Dodatkowo bardzo dobre parametry świetlne. Często współczynnik oddawania barw na poziomie C R I dziewięćdziesiąt. Dużo światła, dostępne różne barwy światła i różne kształty i style. Dlatego myślę, że to jest dobre rozwiązanie dla osób, które poszukują różnorodnych właśnie reflektorków, a przy tym poziom cen średni tak w Oxyledzie, czyli niewygórowany, ale też nie najtańszy. I zobaczcie, mam tutaj białą szynę natynkową. Te szyny trójfazowe od Oxyledu mamy dostępne tylko w wersji natynkowej. Ja tu sobie ją podłączyłem na podwójny włącznik, czyli tymi przyciskami będę mógł sobie włączać i wyłączać lampy na dwóch obwodach. Mogę też ją podłączyć na włącznik potrójny i wtedy trzema klawiszami bym mógł sobie te reflektorki oddzielnie włączać. Jeżeli nie wiecie, jak to podłączyć na dwa albo trzy obwody, wejdźcie na nasz kanał YouTube, tam znajdziecie filmik do podłączenia na dwa obwody, do podłączenia na trzy obwody. Możecie mieć do tego instalację jednofazową albo trójfazową. Będziecie mogli to podłączyć jak chcecie. Zobaczcie jeszcze na szynę. Z jednej strony, nie wiem czy to będzie widać, szyna ma wystający taki metalowy element. Taką jakby linię. Patrzcie, a z drugiej strony ona jest gładka. I teraz każdy reflektorek ma tutaj też taki wystający plastikowy taki cypelek, zobaczcie. I tu jest pokrętło do blokady i do wychodzenia tych przyłączy do szyny. I teraz, żeby je przekręcić, musi być ten plastikowy element wsunięty. O, widzicie? I teraz się wysunęło. I żeby to zrobić, to musi być reflektorek właściwie zamontowany, czyli jak on ma to po prawej i tutaj jest też po prawej, no to musi być zamontowany w ten sposób, bo jeżeli zamontujecie go odwrotnie, to ten plastik Wam się nie przydusi, nie będziecie mogli przekręcić, więc najprościej, jeżeli o tym zapomnicie, a zobaczycie, że te reflektorki jakoś ciężko Wam chodzą, te pokrętła, sprawdźcie, czy macie z dobrej strony zamontowane. <clears throat> Podobnie rzecz się ma z końcówkami zasilającymi. Macie lewą i prawą i ona ma z dwóch stron takie jakby to powiedzieć, wyżłobienia w tym plastiku i tak samo we wnętrzu szyny też macie taki wystający kawałek metalu, też taką linię i musicie z odpowiedniej strony taką końcówkę włożyć. Ja mam tutaj włożoną prawą końcówkę, tutaj mam w ręku lewą, więc ona była z tej strony. Zasilanie w takich szynach możecie doprowadzić na przykład do końcówki zasilającej, która będzie na końcu. Możecie też doprowadzić do dowolnego łącznika, oprócz łącznika wewnętrznego, czyli na przykład możecie do takiego łącznika doprowadzić i jeżeli macie kable wyprowadzone na linii szyny, to możecie na przykład tutaj go włożyć. Zobaczcie, tutaj macie miejsce na dołączenie tych przewodów. Szyny macie w odcinkach jednometrowych i dwumetrowych. Jeżeli potrzebujecie odcinków dłuższych, no to kupujecie łączniki. Jeżeli potrzebujecie odcinków krótszych, no to możecie sobie szynę przyciąć szlifierką kątową, a najlepiej ukośnicą. Taką szynę bez problemu sobie do dowolnej długości przytniecie. <clears throat> Przejdźmy teraz do reflektorków. Bardzo ciekawe to są reflektorki i po kolei sobie wszystkie, że tak powiem, przelecimy. Zobaczcie jeszcze, na każdym reflektorku macie takie pokrętło i ono umożliwia zmianę obwodu. Tutaj akurat w tym jest to tak zrobione, że zaraz spróbujemy, o, że tutaj pokazują się numerki, w zależności od tego, jak tu sobie przestawicie. Może być jeden, dwa, trzy albo zero i to sprawia, że lampa jest przypisana do pierwszej, drugiej, trzeciej albo do żadnej sekcji świetlnej, więc po zamontowaniu możecie sobie tym reflektorkiem sterować jakby jego przyporządkowaniem. Ten jest akurat na żarówkę, standardowy taki czarny reflektorek, on ma tutaj odkręcany pierścień. O, wyciągany właściwie, wyciągamy go, wkładamy żarówkę. Jest tutaj w miarę dobry dostęp do tego, no i później wkładamy sobie ten pierścień, żarówka jest przyblokowana. Kąt świecenia takiej lampy zależy od tego, jaką zastosujecie żarówkę, więc tutaj nie będziemy jej podłączać. Zaraz sobie podłączymy jakieś LEDowe. No i kąt nachylenia, zobaczcie, w ten sposób można ten reflektorek przechylić, można go obracać. To jest najpopularniejszy właściwie typ reflektorka na szynoprzewody trzyfazowe. Znajdziecie go w każdej firmie. <clears throat> Dosyć mała jest ta część montażowa. To całe się chowa w szynie, to Wam wystaje. <clears throat> Czarna jest nóżka, czasami w niektórych firmach jest chromowana. No i tu dosyć gładko chodzi. Mieliśmy takie reflektorki z Majtoni, to tu dosyć ciężko to się przechylało, a tu w porządku. Nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. I alternatywą, zobaczcie, do tego reflektorka na żarówkę jest taki sam, tylko w wersji na moduł L E D. Tu jest pod spodem jakby taki odbłyśnik, czy raczej soczewka i pod nią jest dioda L E D, pewnie C O B.
Ta tubka, jak widzicie, jest trochę krótsza, delikatnie jest węższa, dlatego że ta musi mieć miejsce na żarówkę, ta nie ma takich ograniczeń, więc może być właśnie taka wąska albo jeszcze węższa, tak na przykład ta lampa po lewej. Ten reflektorek ma osiem watów, barwa światła cztery tysiące, czyli neutralna. I tu podobnie jak w tym poprzednim mamy to pokrętło, które odpowiada za zmianę fazy. No i możemy tak samo regulować. I teraz zastanawiacie się, który wybrać reflektorek. Czy wybrać ten na tradycyjną żarówkę, czy wybrać ten z wbudowanym modułem L E D. I teraz to zależy od tego, na czym Wam zależy. Wiadomo, że ten będzie tańszy, a ten będzie droższy. Jest to podyktowane tym, że tu jest dioda L E D, ona musi mieć odpowiednie parametry po to, żeby była dobrej jakości, a tutaj jakby jest tylko kawałek aluminium, wkręcacie sobie żarówkę, jak ona się popsuje, to wkręcacie inną, a tutaj zależy producentowi na tym, żeby była jak najdłuższa żywotność, więc jeżeli chcecie uzyskać jakiś nietypowy kształt tej tubki, na przykład chcecie taką wąską, no to musicie wybrać lampę z modułem L E D, bo przy tej lampie na tradycyjną żarówkę jesteście jakby ograniczeni co do różnorodności kształtów tym, no, że zawsze tu musi być miejsce na żarówkę. A jeżeli chcecie na przykład taką płaską lampę, tylko może być na module L E D. Poza tym, jeżeli chcecie uzyskać jakąś dużą moc z lampy, na przykład zobaczcie, tu mam reflektorek, on ma czterdzieści watów w LEDzie, czyli on świeci, nie mam tu podanych lumenów, no ale powiedzmy jak takie cztery żarówki LEDowe halog-, albo takie halogenowe, no powiedzmy około dwieście watów on daje w przeliczeniu na tradycyjne żarówki. No więc jeżeli chcecie uzyskać dużą moc, no to też nie uzyskacie jej z żarówek, więc musicie wybrać lampę z modułem L E D. Ale jeżeli chcecie zbudować sobie taki system trójfazowy, powiedzmy z lampami wiszącymi i właśnie takimi reflektorkami, wystarczy Wam taka średnia moc na poziomie, nie wiem, ośmiu do dziesięciu watów w ledzie, nie chcecie przeginać z ceną, nie chcecie jakichś nietypowych kształtów tych reflektorków, no to bierzcie lampy na żarówki, montujcie sobie w nich żarówki i będziecie zadowoleni. Nie ma sensu, żebyście przepłacali za rozwiązanie z modułem LEDowym, które w ogóle nie będzie Wam do niczego potrzebne. To tyle, jeżeli chodzi o, o wybór pomiędzy lampą na tradycyjną żarówkę a moduł L E D. Jeżeli chcecie więcej się na ten temat dowiedzieć, wejdźcie na naszego bloga lampomat kropka p l ukośnik blog i tam jest cały artykuł na ten temat, co wybrać. No i podłączymy sobie tą lampę jako pierwszą. I patrzę, czy tu mam podany kąt świecenia, ale nie mam chyba. Ale zaraz sobie puścimy ją na ścianę. Ok. Gdzie mam zablokowany ten reflektorek? Spróbujemy sobie włączyć, nie wiem, o jest, dobra. I mam go na jedynce.
Zobaczcie, tu jest dosyć wąski kąt świecenia. Możecie sobie wejść na naszą stronę, tam sobie wyszukacie szynoprzewody trzyfazowe, wybierzecie sobie Oxyled i znajdziecie ten reflektorek, na pewno już po samym zdjęciu go rozpoznacie i tam w nazwie będzie podane, jaki ta lampa ma kąt świecenia. Bardzo fajnie to wygląda, dużo światła daje, jest taka minimalistyczna. Zostawmy sobie ją tutaj. Albo wiecie co, a może sobie ją przesuniemy? Albo dobra. I tu mam problem, bo nie jestem przekonany, jak to się wyciąga. Zobaczcie, tutaj jest też taka blokadka i jak wchodzę jakby z tym reflektorkiem w szynę, no to ona mnie tak trzyma w środku. Ok, ale później już mam problem, żeby to wyjąć i... Aha, dobra, ok. <laughs> Problem się rozwiązał. Wystarczyło tak przechylić, więc w ten sposób sobie wyciągacie. Jeżeli nie, no to możecie pojechać do końca szyny, ale pamiętajcie, żeby uważać, żeby sobie tej szyny nie podrapać. Więc odkładamy ten reflektorek, weźmiemy sobie teraz tutaj ten, który Wam pokazywałem. Tursi z Oxyledu, czterdzieści watów, cztery tysiące kelwinów, więc to jest mocna lampa. Mamy tutaj diodę C O B, mamy odbłyśnik. Gdzie jest zastosowanie takiego reflektorka? Jeżeli macie mieszkanie i macie na przykład salon z aneksem kuchennym i tam macie dwadzieścia metrów kwadratowych i kupicie takich reflektorków pięć, to będzie za mocne. To nie jest lampa do tego, żebyście sobie w jakimś tam normalnym mieszkanku taki produkt montowali, bo to będzie za dużo światła, nie będzie dla Was to korzystne. Natomiast jeżeli macie już jakby większą przestrzeń, albo macie sufit wysoko, albo macie jakieś biuro, albo w ogóle jakiś sklep i chcecie mocno coś oświetlić, to właśnie takie reflektorki trójfazowe z wysoką mocą jak najbardziej się sprawdzą. Możecie sobie pójść nawet do jakiegoś centrum handlowego, popatrzcie sobie na ekspozycję w tych wszystkich sklepach, tam za szybą. Na górze na pewno będą szynoprzewody trójfazowe i najczęściej właśnie znajdziecie takie albo takie mocne reflektory, więc w Oxyledzie, w tych trójfazowych znajdziecie coś do domu, tak na przykład to i to, ale znajdziecie też lampy do sektora komercyjnego. Właśnie dlatego ta oferta tej firmy jest taka interesująca, no bo jest rozbudowana i różnorodna. I jedziemy sobie z następnym reflektorkiem. Tu sobie go blokujemy. Mamy tą jedynkę. Ok. Zobaczcie. Zobaczymy tu. I tu już jest chyba większy kąt świecenia, ale nie, może sześćdziesiąt stopni. Ciężki jest dosyć ten reflektorek. Nie pamiętam, ile on ma lumenów, około cztery tysiące. Tu nie jest podane, tu jest tylko moc i barwa światła. Ale tak jak mówię, sprawdźcie sobie to na naszej stronie. On będzie dostępny w kolorze czarnym i białym i będzie dostępny w barwie ciepłej i w barwie neutralnej. Dobra.
Ok. O, gdzie coś mi tu... Nie mam... O, okej, dobra. Trzeba wprawić się w wyciąganiu tych reflektorków. Pamiętajcie, żeby nie robić tego na siłę, zwłaszcza z tą blokadą, bo możecie sobie ją po prostu łamać. Później będziecie musieli wysyłać na reklamację albo na serwis, żeby wam to naprawili. Mieliśmy cięcie, ponieważ rozładował mi się telefon, ale już jesteśmy. Za nami ten reflektorek przeznaczony do głównie do przestrzeni komercyjnych albo też do dużych pomieszczeń. Ja sobie w międzyczasie zamontowałem na szynę tą lampę. Zobaczcie, to jest podłużna, bardzo płaska listwa LEDowa. Ona ma, zdaje się, że półtora metra długości. Ta lampa ma aż osiem tysięcy lumenów i chyba pięćdziesiąt watów poboru, z tego co pamiętam, pięćdziesiąt watów w ledzie. Ciepła, biała barwa światła. Zobaczcie, jak ona świeci. O, patrzcie to. I mimo tego, że ta lampa ma osiem tysięcy lumenów, czyli bardzo dużo, to dzięki temu, że ona ma zastosowany tutaj klosz mikropryzmatyczny, to to światło nie razi mnie w oczy. Ta lampa daje światło, które rozprzestrzenia się po całym pomieszczeniu, więc możecie sobie ją zamontować na szynie, żeby też jak najwięcej przestrzeni oświetlić. I ona też ma raczej zastosowanie w takim sektorze komercyjnym. Jak sobie pójdziecie do jakiegoś marketu typu, nie wiem, Carrefour, spójrzcie sobie do góry, tam pewnie będą zawieszone szyny trójfazowe. Jest duża szansa, że właśnie tego typu lampy będą tam wisieć, ale naprawdę ona jest mega mocna. Jeżeli chcecie dobrze oświetlić jakieś biuro czy jakieś inne właśnie duże miejsce, no to polecam Wam tą lampę, zwłaszcza że ona jest taka dosyć, można powiedzieć, dyskretna, bo jest bardzo blisko szyny, natomiast przez ten klosz mikropryzmatyczny trochę są diody widoczne. Jeżeli interesuje Was to, jakie ma właściwości taki klosz mikropryzmatyczny, co to w ogóle jest, wejdźcie sobie na nasz kanał YouTube albo wejdźcie sobie na naszego bloga i poszukajcie na ten temat artykułu. Ten klosz, mówiąc krótko, składa się z takich małych mikropryzmatów. One sprawiają to, że emitowane światło nie razi nas w oczy, a także to, że więcej tego światła przepuszczane jest przez klosz, bo jeżeli pod spodem jest dioda L E D, ona emituje jakieś światło, dalej mamy klosz i ten klosz część światła pochłania. Standardowy mleczny klosz, tak jak na przykład ten tutaj, pochłania około trzydzieści procent światła, natomiast taki klosz mikropryzmatyczny pochłania tego światła pięć do piętnastu procent, więc znacznie więcej się przedostaje do pomieszczenia. No i wygląda dosyć ciekawie. Akurat tutaj te diody L E D są widoczne. Widoczne są też łączenia na tym kloszu, także moim zdaniem no bardziej to ma takie zastosowanie praktyczne i komercyjne niż do przestrzeni gdzieś prywatnych. Zaraz sobie tą lampę zdejmiemy. Pokażę Wam, jak ona wygląda. No już powinna wyjść.
Ok, zobaczcie. Długa to jest lampa. Nie wiem, czy jest jeszcze wersja z mlecznym białym kloszem. Jeżeli tak, to też by było fajne rozwiązanie. Ona ma kąt świecenia dziewięćdziesiąt stopni, pięćdziesiąt watów, cztery tysiące kelwinów. Tutaj mieliśmy i osiem tysięcy lumenów, więc mega mocna. I tego nie znajdziecie właściwie w żadnej innej firmie, dlatego właśnie bardzo mi się podoba to, że, że sobie te trójfazowe szyny z Oxyledu dodaliśmy, bo znajdziecie tutaj dużo fajnych reflektorków. Zobaczcie na tą lampę. To jest w ogóle moim zdaniem odpowiedź na lampy systemów magnetycznych. Zobaczcie, nie wiem, czy to się łapie w kadrze. Często właśnie w szynach magnetycznych macie tego typu podłużne, prostokątne reflektorki. Ten jest akurat krótki, dosyć szeroki, ale zwykle macie tam trzydziestki, sześćdziesiątki albo dziewięćdziesiątki i one całe chowają się w szynę. Tak jak tutaj. I zdarza się, że szukacie tego typu rozwiązań właśnie też na szynoprzewody trójfazowe. <clears throat> No i takie rozwiązanie macie w Oxyledzie. Zobaczcie, oczywiście to całe się nie chowa, bo do szyny wchodzi tylko ten element i tutaj górną część możecie sobie jeszcze obracać. I ta lampa też jest wyposażona w klosz mikropryzmatyczny. Światło się będzie rozchodzić dobrze po całym pomieszczeniu, ale nie będzie razić Was w oczy. Zaraz podłączymy sobie tą lampę, która nie ma żadnego klosza i ma gołą diodę L E D i w dodatku jeszcze z odbłyśnikiem i zobaczycie, jak to będzie walić po oczach, a jak to <clears throat> przyjemnie wygląda. Spróbuję Wam jeszcze ten klosz pokazać, żebyście zobaczyli tę właśnie strukturkę tych mikropryzmatów. I taką lampę możecie zastosować w pomieszczeniu. Patrzę sobie, jak ona jest montowana. OK. Możecie ją zastosować w pomieszczeniu, możecie ją zastosować w firmie. <clears throat> Zobaczcie. Też dosyć dużo światła ona emituje. Niestety nie mam tutaj napisane ile, ale myślę, że bardzo dobrze to wygląda. Wydaje mi się, że tutaj jest sześćdziesiąt centymetrów długości. Zaraz ją sobie przyłożymy do szyny i mniej więcej będziemy wiedzieli. Ok. No, trochę ponad połowę szyny <clears throat> taka lampa ma, więc jest dosyć duża. I teraz pokażę Wam dwie bardzo ciekawe lampy. Lucena Slim i Lucena nie Slim. Możecie sobie zgadnąć, która jest która i dlaczego. Piszcie w komentarzach, jak myślicie. No i podłączymy sobie obie te lampy. Ustawimy sobie na oddzielne obwody. Patrzę, z której strony.
I wydaje mi się, że z tej. O. Tak, dobra. Ok. I podłączymy sobie jeszcze tą. Super. Ok. Bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie, jedna lampa powinna być na jednym obwodzie. Aha, a w tej chwili mam tylko jedną. Aha, bo ta jest wyłączona, dobra. I to mamy na dwójce, jeśli dobrze ustawiłem. Nie, razem. Ok, teraz. Zobaczcie. To jest właśnie to, co dają nam szynoprzewody trójfazowe. Możemy sobie oddzielnie włączać i wyłączać reflektorki. Jeżeli bym miał tu przycisk potrójny, no to mógłbym mieć jeszcze jedną lampę, mógłbym nią sterować. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W ogóle te lampy Lucena super są. Zaraz Wam pokażę, czy one się wyginają, jak one się tam obracają. Ale kurczę, zawsze myślałem, że najfajniej wyglądają pod względem technicznym właśnie szynoprzewody magnetyczne, że tam macie reflektorki chowane w szynę, jakieś takie wystające, wyginane i tak dalej, ale patrzę na te lampy Lucena i powiem Wam, że świetnie to wygląda, zwłaszcza jeżeli macie dwie, nawet te lampy obok siebie, tutaj pusty kawałek szyny, tam dalej jakieś inne elementy, jeżeli kreatywnie do tego podejdziecie, no to możecie bardzo fajne aranżacje zrobić. Spójrzcie sobie na tą lampę, tutaj ten klosz górny, on się nie wygina, możemy go sobie tylko obracać w ten sposób, czyli właściwie też możemy go prawie na płasko ustawić za pomocą takiego obrotu i oddzielnie tą nóżką lewo, prawo też możemy sobie obracać, natomiast tutaj już możemy na płasko. I ten klosz też ma taką widoczną siateczkę. Ale ten też, ok, dobra, ale to nie jest mikropryzmatyczny, to jest po prostu mleczny klosz. O, i w ten sposób. I efekt naprawdę świetny, mam nadzieję, że na filmiku też to będzie tak dobrze wyglądać. Już w tej chwili nagle zaczęły mi się bardziej podobać szyny trzyfazowe niż magnetyczne, więc super są te oba reflektorki. Zaraz je sobie wyciągniemy. Ok. O, i ten ładnie wyszedł. Patrzcie, tutaj na tym reflektorku pokrętło wygląda w ten sposób. I tutaj sobie ustalamy jeden, dwa, trzy albo off. Oprócz tego mamy jeszcze taką tubkę. Ona jest przeznaczona na żarówkę G U dziesięć. Ta tubka ma dużo większą szerokość niż standardowa, czyli ta G U dziesięć tutaj sobie siedzi w środku. Zobaczcie, wyciągamy sobie czarną obręcz, tu wkładamy do gwintu żarówkę i tę obręcz sobie montujemy z powrotem. Dzięki temu łatwy jest ten montaż żarówki, nie jest to takie upierdliwe, że trzeba się tam jakoś wciskać z palcami. Fajna lampa, Bardzo ciekawe jest to, że ona ma z tyłu takie nacięcia, po to, że jak macie włożoną żarówkę L E D, no to ona się tam nagrzewa w środku, kiedy jest włączona. No i im bardziej ona się grzeje, tym bardziej skraca się żywotność tych diod L E D. No i krócej będzie działać żarówka, a właśnie dzięki temu, że to są takie nacięcia, no to to ciepło jest odprowadzane i żarówka w tej lampie na pewno będzie się o wiele mniej grzała niż na przykład żarówka w tej lampie. Ale nie przejmujcie się tym aż tak, bo nawet jeżeli, nie wiem, po dwóch latach, po trzech albo po roku, jak będziecie mieli pecha, przepali wam się taka żarówka LEDowa, to za piętnaście złotych sobie możecie kupić nową i ją wymienić. Tej lampy już tu nie będę podłączał, bo nie mam do niej żarówki, a kąt świecenia, czy w ogóle to jakie światło ona emituje, zależy od tego, jaką żarówkę zastosujecie. Zobaczcie, mogę sobie to tak obracać w jedną i drugą stronę, no i na boki. I został mi jeszcze jeden reflektorek. <clears throat> To jest kawał reflektora. On ma też tak tutaj ten zastosowanie raczej w przestrzeni komercyjnej, czyli w sklepie, w jakimś salonie, w muzeum, gdzieś, gdzie potrzebujecie dużo światła, które chcecie skierować na jakieś miejsce, czyli macie jakiś sklep i tam chcecie sobie podświetlić jakiegoś manekina, ekspozycję, ladę, cokolwiek, takie reflektorki kupujcie. Pójdźcie sobie do centrum handlowego, zobaczcie jakiś sklep z ubraniami, zobaczcie tą szybę nad szybą, na sto procent będą wisiały szynoprzewody trójfazowe i na nich będą lampy takie albo takie. Ta mi się bardzo podoba, ta mniejsza, właśnie dlatego, że jest krótsza. W środku ma diodę L E D C O B, dodatkowo dookoła jest odbłyśnik. Tu z tyłu te nacięcia to jest radiator, on odprowadza ciepło z tej diody, żeby się tak nie grzała. I tu mamy czterdzieści dwa waty. Lumeny są niepodane, ale obstawiam, że tu jest też około czterech tysięcy lumenów. Zaraz sobie ją zamontujemy w szynie, zobaczcie, jak to świeci. Dobra. No, patrzcie to. Spróbujemy na kamerkę nakierować. Nie chodzi już tak gładko. I na mnie mega. Strasznie jakby jest to oślepiające. Jeżeli tym chcecie tak oświetlić pomieszczenie, że ktoś będzie wchodził, będzie mu to świeciło w twarz, to totalnie będzie to nieprzyjemne. Wtedy wybierajcie sobie lampy właśnie z takim światłem bardziej rozproszonym, a to oświetlenie punktowe kierujcie na jakieś takie sekcje, które chcecie sobie dodatkowo doświetlić. No i ta lampa, wiadomo, zastosowanie, tak jak mówiłem, w sklepach, albo jakieś bardzo duże pomieszczenia, albo macie wysoko, może te szyny, bo macie, nie wiem, sufit trzy i pół metra i tam sobie chcecie zamontować. Możecie taką lampę wybrać. Czekajcie, wyłączymy. Ok, to było na tyle. Jeżeli chodzi o szynoprzewody trójfazowe z Oxyledu, moim zdaniem bardzo fajna propozycja rozbudowanego systemu szynowego trójfazowego. To, czego mi tutaj brakuje, no nie ma tych szyn podtynkowych w ogóle, ale te reflektorki pasują do szyn innych marek. Patrzę, czy tu mam jakąś szynę podtynkową, trójfazową, ale akurat nie mam. Ale mamy szyny trójfazowe z Nowodworskiego i one są w wersji podtynkowej i te reflektorki będą do Nowodworskiego pasować, więc w razie czego możecie sobie dobrać.
Właśnie z Oxyledu, bo jest tu dużo fajnych reflektorków, półka cenowa, tak jak mówiłem, średnia, parametry dobre. I teraz tak, dawajcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten filmik, będę za to bardzo wdzięczny, bo dzięki temu ten filmik dotrze do szerszego grona odbiorców, więcej osób go obejrzy, więcej tych szyn sprzedamy, <laughs> wszyscy będziemy zadowoleni. Jeżeli interesują Was treści związane z oświetleniem, z szynoprzewodami, z aranżacją wnętrz i tak dalej, subskrybujcie nasz kanał, będziecie dostawać powiadomienie, kiedy dodamy kolejny filmik. Jeżeli macie jakieś pytanie, możecie napisać w komentarzu do tego filmiku, ja na to pytanie odpowiem. Możecie wysłać maila, możecie zadzwonić do godziny piętnastej, to ja Wam na wszystkie pytania odpowiem. Możecie przyjść do naszego sklepu, który znajduje się w Poznaniu na ulicy Grunwaldzkiej siedemdziesiąt trzy. Najlepiej wcześniej zadzwońcie, umówcie się, że przyjdziecie w dany dzień o danej godzinie, to ja wtedy zadbam o to, żeby nie było innych osób umówionych na ten moment i żebym był na miejscu, to z Wami się spotkam, opowiem Wam co i jak, pokażę Wam wszystkie reflektory. Mamy tutaj pełno szynoprzewodów, lamp, mamy dostęp do różnego oprogramowania, do generowania obrazów trzy D i tak dalej. Także jak tu przyjdziecie z pytaniem o szynoprzewody, to na pewno wyjdziecie jakby zadowoleni, z pełną wiedzą. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli potrzebujecie indywidualną wycenę albo pomoc w doborze elementów, też piszcie, dzwońcie. Ja ten telefon odbieram, odpowiadam na Wasze zapytania. Mam nadzieję, że tym razem się telefon nie wyładował. Dzięki za obejrzenie. Cześć.